Cześć, witajcie, mamy piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. U nas od kilku dni popaduje sobie, więc żniwa cały czas odroczone. Pokażę Wam parę nowości, jeżeli chodzi o Horscha. I teraz tak, system Horscha to jest tak, dłuto i odkładnia. Dłuta mogą być jednootworowe, tak jak tutaj, lub dwuotworowe. Dwuotworowe wtedy przykrywa nam pierwszy otwór w odkładnicy i w dwuotworowych mamy takie z tyłu wybranie i wtedy to idzie o w ten sposób, tak, montaż. Ważną rzecz trzeba powiedzieć, jeżeli chodzi o rozpoznanie. Horsch ma to okienko tutaj w tym miejscu czterdzieści sześć milimetrów. Dużo mamy zapytań o redlice do kultywatorów polskich i często jest pomyłka z Deltaflexem. A tu mam taką redlicę z Deltaflexu i w Deltaflexie mamy trzy centymetry to okienko i montaż jest na dwie śruby. Między tym a odkładnia ma jedna, jedną śrubę i dłuto jedna śruba, tak? I okienko jest na trzydzieści. To jest Deltaflex. Horsch to mamy pięćdziesiąt siedem rozstaw tu i pięćdziesiąt siedem rozstaw tu. To jest Horsch. Już parę miałem takich wysyłanych części i później okazuje się, że to jednak nie jest Horsch, tylko to jest Deltaflex, bo no zamek jest podobny, no ale nie do końca, tak? Teraz powiedzmy sobie o cenach, tak? Zwykła blacha, czyli redlica jednootworowa, niewzmocniona, czterdzieści pięć złotych netto, z napawaniem z tyłu dziewięćdziesiąt, dwuotworówka, tak zwana jodełka, tak ona wygląda z tyłu, sześćdziesiąt trzy złote w stałej sprzedaży. Z ciekawostek mamy, doszły do nas do Köckerlinga właśnie też jodełki, tylko że do Köckerlinga jest inny rozstaw, bo jest tutaj sto czternaście po osiemdziesiąt złotych. Wracamy do Horscha z węglikiem, jednootworówka sto czterdzieści złotych, takie napawanie tutaj. Jednootworówka taka wydłużana. Widzicie, tu otwory są na tej samej wysokości postawione. Wydłużony ząb z węższą płytką na dole po sto trzydzieści złotych. Waryński sto osiemdziesiąt złotych. Mamy go na wyprzedaży, bo będzie go zastępował taki nowy model. I do tego modelu na wyprzedaży, yy, możemy zrobić komplet śrub, yy, w cenie dłuta, czyli dwadzieścia złotych jesteście do przodu. Dłuta dajemy tego, yy, śruby dajemy tego typu. Rdzeń jest dwanaście milimetrów i twardość dwanaście dziewięć. Nakrętki ząbkowane, wysokie.
I teraz nowość, dwuotworówka, odkuwka, ponad trzy kilo wagi. Te są lżejsze i troszeczkę cieńsze, a y, mocniejsze będzie dłuto i dłużej będą wytrzymywać, bo to jest generalnie tej masy jest tu więcej. Zastąpią nam Waryńskiego, tak? Tylko te dłuta mam zamówione, przyjdą za jakieś dwa trzy tygodnie, czyli dopiero gdzieś tam plus minus yy, koniec sierpnia, początek września, tak? Standardowo hit sprzedaży X X L po dwieście dwadzieścia złotych w tej chwili stała cena. My za to płacimy w euro, więc euro dzisiaj jest takie w granicach cztery trzydzieści, cztery dwadzieścia dziewięć i w tej cenie dwieście dwadzieścia złotych na dzień dzisiejszy możemy to handlować, tak? Odkładnice prawa, lewa po pięćdziesiąt złotych. Kolejna nowość, odkładnice proste siedemdziesiąt pięć złotych, skrajne po dziewięćdziesiąt pięć złotych. Skrzydełka do pracy na płytko po pięćdziesiąt złotych, dwuotworowe, czterootworowe po sześćdziesiąt złotych. Do pracy na głęboko wąskimi dłutami, czyli to są wszystko czterdziestomilimetrowe dłuta. Od najtańszych z I Q Partsa po sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Obracane dwustronne, tak, czyli mamy z tej strony płytkę po dwieście trzydzieści pięć, cały czas ta sama cena, nic się na razie to nie zmienia. I tak jak do Focusa, tutaj te dłuta są po dziewięćset trzydzieści i możemy do kultywatorów założyć z Köckerlinga dłuto z taką samą mocną płytką siedemset sześćdziesiąt złotych netto, tak. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Ktoś jest zainteresowany, to telefon, e-mail pod filmem. Można śmiało zamawiać. Mówię, z nowości to mamy to. Niedługo będzie, y, po prostu już dostępne na półce. Można zamawiać, tylko że trzeba pamiętać, że na chwilę będzie trzeba na to poczekać. Tak, jeszcze nie wiem dokładnie, kiedy to przyjdzie. Te mamy na wyprzedaży. Macie w cenie dłuta komplet śrub. Nowością jest odkładnica prosta i yy, tak to wygląda, tak? I pamiętajcie, że okienko tutaj trzydzieści milimetrów to jest Delta Flex, okienko tutaj czterdzieści sześć milimetrów to jest horsch, tak? Tym to się różni. Delta Flex jest dwuotworowy, horsch jest trzyotworowy, tak? No i nowością do Köckerlinga nam doszły właśnie te jodełki, nie? Jakby ktoś tam był może zainteresowany.
Czyli do Köckerlinga mamy to samo co do Horscha, tylko że po prostu widzicie, to jest dłuższe wszystko ze względu na montaż na śruby, tak? Jeżeli ktoś jest czymś zainteresowany, to zapraszam do kontaktu. A my nas spotykamy się teraz na yy, filmach. Może jakieś uruchomienie będzie. Mam głębosza jednego jeszcze do uruchomienia. Może podjadę do talerzówki. Talerzówka nam będzie wracać niedługo z demówka na plac i będziemy ją wypożyczać. Tutaj też parę osób chce to spróbować się ciągnikami, więc na pewno też z tego postaram się, jeżeli starczy mi czasu na relacje. No i niedługo w sierpniu <clears throat> będziemy mieć uruchomienie Köckerlinga Witu siewnika czterometrowego, więc na pewno nie będziecie się nudzić, tak? Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.